Czwartek, dwudziesty ósmy dzień listopada, Kamil Lewera. Dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Gorzów zachęca do włączenia się w kolejną edycję kampanii Gorzów Blisko Świąt. Jej głównym celem jest stworzenie wyjątkowej atmosfery świątecznej dla mieszkańców oraz gości. W ramach tegorocznej kampanii, która rozpocznie się pierwszego grudnia, przygotowano bogaty program wydarzeń, koncertów i spotkań, które pozwolą poczuć magię świąt. Nowością w tym roku będzie gorzowska opowieść wigilijna oraz koncert zespołu Zakopower.
Przed nami wyjątkowy miesiąc, wyjątkowe święta i jak co roku miasto Gorzów przygotowało dla naszych mieszkańców miesiąc pełen wyjątkowych wydarzeń. Rozpoczynamy pierwszego grudnia, kończymy dwudziestego ósmego grudnia. Ale ta taka kulminacyjna, najważniejsza impreza, wydarzenie odbędzie się piętnastego grudnia w wyjątkowym mieście, ponieważ to wyjątkowe święta, na arenie Gorzów.
W tym roku nowy projekt pod nazwą Arena i Przyjaciele. W okresie świąt nie może zabraknąć areny i działań przyjaciół w tworzeniu tego, tego cudownego, magicznego grudnia. Startujemy piętnastego grudnia o godzinie piętnastej. Proszę, abyście Państwo zapisali tą datę. Wtedy otworzą się drzwi areny. Zapraszamy rodziny, młodzież, dzieci, starszych do spędzenia poczucia magii, magii świąt w naszej arenie. Nie zabraknie smaków świąt, czyli oczywiście przed areną przewidujemy również, również smaki świąteczne, czyli będą, będą takie punkty, w których będziecie Państwo mogli posmakować miodów, pierników. W, w środku będziemy przygotowywać również warsztaty, bo to dzieciaki najbardziej kochają święta. Będą warsztaty piernikowe, będą warsztaty plastyczne, również takie śnieżne i mam nadzieję, że tutaj dzieciaki znajdą coś dla siebie. Nie biletujemy tej imprezy, szanowni Państwo, i nie będziemy prowadzić sprzedaży tak zwanych biletów za złotówkę czy za zero złotych. Chcemy uniknąć po prostu niepotrzebnego, niepotrzebnego zamieszania później w odsprzedawaniu tych biletów, więc szanowni Państwo, bramy zostają otwarte.
Muzeum Lubuskie przygotowało propozycje dla tych z Państwa, którzy chcą wprowadzić się w taką spokojną, rodzinną atmosferę świąteczną. Dlatego zapraszamy do Krainy Wspomnień przy dźwiękach wytwarzanych przez uczniów naszych gorzowskich szkół muzycznych. Zaczynamy trzynastego grudnia w Spichlerzu koncertem o godzinie szesnastej.
Później czternastego grudnia o godzinie dwunastej zapraszamy na świąteczne warsztaty rękodzielnicze. Będzie też wizyta Świętego Mikołaja, a nasze muzealne edukatorki opowiedzą o zwyczajach bożonarodzeniowych. No i oczywiście musi być też bohater, jakim jest zabytek. Może nie wszyscy wiedzą, ale w zbiorach muzeum posiadamy wiele zabytków do projekcji filmów i bajek, więc zapraszamy w świat, w którym nie było jeszcze ani telewizji, ani radia, ani smartfonów. I prezentujemy dla Państwa bajki, wykorzystując latarnię magiczną. To jest taki dawny, dawne urządzenie służące właśnie do wspólnego spędzania czasu przy wyświetlaniu przepięknych obrazów bajek. I kolejny dzień, szesnastego grudnia, godzina szesnasta, tym razem po drugiej stronie Warty przy ulicy Warszawskiej trzydzieści pięć, również koncert we współpracy z Gorzowską Szkołą Muzyczną. Dodam tylko, że chcemy też Państwu umożliwić takie poczucie, że robią Państwo coś dobrego, więc cały dochód z biletów podczas tych wszystkich wydarzeń świątecznych będzie przeznaczony na konserwację naszych instrumentów muzycznych, które są zabytkowe, a które też są udostępniane do celów koncertowych.
Piękną opowieść wigilijną, którą będziemy, którą robimy, realizujemy w przestrzeni hali, którą zmienimy w taką ciepłą, takie ciepłe miejsce magiczne, w którym Państwo będziecie mogli być świadkami pewnych wydarzeń artystycznych, których nie będę zdradzać. A połączone siły kultury instytucji, między innymi Młodzieżowy Dom Kultury, Miejskie Centrum Kultury L O numer dwa, Orkiestra Dęta przygotowują dla Państwa fantastyczne przedstawienie. Będziemy opowiadać o Wigilii, o tym, co się dzieje, jak się przygotowujemy, w jaki sposób artystyczny możemy pokazać Państwu i przybliżyć ten ciepły, przyjemny czas tego naszego przedstawienia. Oczywiście przed halą będą też różnego rodzaju działania. Zanim Państwo wejdziecie na halę, będziecie mogli...
Jan Twardowski.
Oj, bardzo przepraszam. Halo? Tak, panie Twardowski, już pan wie. No cieszymy się bardzo, to już pan Twardowski wie, że już mamy tutaj. Ja właśnie opowiadam Państwu, opowiadam gorzowianom, że pan też będzie u nas na naszym przedstawieniu. Tak, oczywiście zapraszamy. Proszę Państwa, pan Twardowski dzwonił do nas i powiedział, że będzie, ogląda nas, już słyszy nas, już wirtual przekazał jemu tam na Księżyc, już nas słyszy i będzie, przyjdzie do nas właśnie tego dnia.
Zapraszamy na koncert Gwiazdy, na wyjątkowy świąteczny koncert zespołu Zakopower, który wystąpi z programem kolęd i pastorałek. Koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Przy współpracy z Miejskim Centrum Kultury, jak co roku, zapraszamy również w imieniu pani Ewy i Edwarda Dębickich na Wigilię Kultur i Narodów, która jak co roku odbywa się w gościnnych progach Miejskiego Centrum Kultury Zawarcie przy ulicy Wawrzyniaka.
Wydarzenie odbędzie się piętnastego grudnia od godziny piętnastej. Wstęp oczywiście jest wolny dla wszystkich chętnych. Jak co roku spotkamy się przy wigilijnym stole, aby poznać tradycje świąteczne mniejszości narodowych zamieszkujących nasze województwo. W takiej poświątecznej atmosferze zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie, które wpisało się w kalendarz świątecznych wydarzeń, na koncert kolęd w wykonaniu Gorzowskiej Orkiestry Dętej, która, który w tym roku odbędzie się dwudziestego ósmego grudnia w kościele pod wezwaniem Świętych Braci Męczenników. Jest to kościół na Manhattanie. Koncert odbędzie się po mszy o godzinie osiemnastej.
W gorzowskim magistracie zaprezentowano kolejną wystawę. Tym razem można było zobaczyć prace przygotowane przez uczniów Zespołu Kształcenia Specjalnego numer jeden w Gorzowie. W ten sposób przewodniczący Rady Miasta Robert Surowiec chce promować twórczość młodych artystów z naszego miasta.
Tradycja już nasza, czyli przed sesją wystawa, tym razem wyjątkowa, Zespół Kształcenia Specjalnego numer jeden na ulicy Dunikowskiego. Jest ze mną pan dyrektor Kruk, jest pani dyrektor, są uczniowie, którzy przygotowali nam tę pracę, a prace są zupełnie wyjątkowe. Poruszyła mnie praca Wolnych Kur, to zapewne uczniowie i pan dyrektor o tym bliżej opowiedzą. Jestem pod wrażeniem takiego ducha artystycznego, które mają w sobie te dzieci, a nie miałyby tego, gdyby nie kadra, która pracuje w tej szkole.
Ta wystawa poświęcona była oknu marzeń, wyruszamy w świat wyobraźni. Młodzież o specjalnych potrzebach edukacyjnych też ma marzenia, może troszeczkę inaczej niż my spogląda i odbiera świat, ale proszę mi wierzyć, że to spojrzenie jest o wiele głębsze niż nasze, wielokrotnie.
To robiłem pracę, to miasto Nowy Jork robiłem. To tak, um, pierwsze to tak sobie tam rysuję, tak naklejam, cinam i później maluję i tak sobie tak komiluję.
Jedno z zainteresowań, jakie jest bardzo popularne wśród naszych uczniów, czyli właśnie wykonywanie prac plastycznych. Jest to ich ulubiona forma spędzania czasu wolnego, jak i też wyrażania siebie. Dużo naszych uczniów nie potrafi werbalnie opowiedzieć o swoich marzeniach i o tym, co, co ich, co ich na, naprawdę dotyka i dlatego wyrażają się w to w pracach plastycznych. Takim przykładem tego, co jest na przykład ważne dla ucznia mojej klasy, jest praca o wolnych kurach, który właśnie bardzo się angażuje i, i jakby chce walczyć o to, żeby kury opuściły klatki. Pilnuje nas zawsze podczas zajęć kulinarnych, nawet żebyśmy mieli zakupione odpowiednie jajka od wolnych kur i także ten, na tej jego pracy kury właśnie zażywają wolności, kąpią się w basenie, jeżdżą na hulajnodze i grają w piłkę. I to jest ten świat jego marzeń. Mam nadzieję, że mu się też to spełni i nam.
Kawa to nasza codzienna przyjemność. My więc postanowiliśmy z naszą kamerą odwiedzić palarnię kawy, aby odkryć tajniki parzenia tego napoju. Podpowiemy, jak wybrać odpowiednie ziarna, jak je zmielić i jaką metodą zaparzyć, aby rozkoszować się bogactwem smaków i aromatów.
Przede wszystkim musimy mieć źródło pochodzenia surowca, znać je przede wszystkim, tak? Musi to być dobrej jakości surowiec, zdrowy i duże ziarno. To jest pierwsza rzecz. Najlepiej jeszcze jakby to było ziarno, które pochodzi z terenów niewylesionych, które jest ekologicznie produkowane. Mamy zielone ziarno. Druga rzecz to jest sposób palenia kawy. Najlepiej jak jest to kawa palona w sposób tradycyjny, w palarni kawy, w takich tradycyjnych piecach bębnowych, a nie taśmowych, i palona jest w niskich temperaturach, temperaturach i długo, i chłodzona jest powietrzem. Kolejna rzecz to, czy ta palarnia kawy istnieje fizycznie, bo często jest tak, że mamy do czynienia, że mamy jakiś sklep internetowy, a tej palarni w ogóle nie ma. Druga rzecz, kto pali tą kawę, w jaki sposób pali tą kawę, to też można gdzieś sprawdzić na social mediach danej palarni kawy, czy rzeczywiście ona jest wypalana, czy tylko gdzieś tam przepakowywana. Kolejna rzecz, jak już mamy dobrej jakości kawę, to jak ją parzymy, a można zaparzyć ją na dziesiątki sposobów, od takiej tak zwanej tradycyjnej parzuchy, do tego możemy, nie wiem, czy z ekspresu automatycznego ją zrobić, czy z kawiarki, czy z aeropresu, czy też metodą przelewową. To bardzo ważne jest, żeby nie traktować tej kawy wrzątkiem. Pamiętajcie Państwo, nie zalewajmy kawy wrzątkiem, to jest bardzo istotne. Kolejna rzecz, pamiętajmy też o dobrym mieleniu kawy. Czyli w zależności od metody, którą, z której będziemy pili kawę, to musimy ją odpowiednio zmielić. Spróbujmy najpierw, jak kawę pijemy, jak już mamy ją w filiżance, to poczuć jej aromat, tak? A następnie, jak już poczujemy aromat, ją, mówiąc yy, brzydko, siorbnąć, tak? W taki sposób, żeby zrobić taki deszcz, płaszcz, taki prysznic na nasze kubki smakowe na języku i wtedy zastanowić się, co czujemy. Nie bać się w kawie delikatnej kwasowości. To jest owoc, tak? To jest pestka, znaczy pestka owoca. Więc ta kwasowość, jeżeli ona będzie taka owocowa, tak? Czyli będzie nam się kojarzyło z jakąś wczesną brzoskwinią, winogronem, jakimś czarnym owocem, to jak najlepiej.
Astro Energy Warta Gorzów zakończyła rundę jesienną porażką jeden do trzech z rezerwami Śląska Wrocław. Spotkanie odbyło się w środowe popołudnie i było zaległym starciem z listopada. Mimo ambitnej postawy gospodarzy, rywale szybko objęli prowadzenie, a Warta zdołała odpowiedzieć jedynie jedynym trafieniem Michała Samborskiego. Ostatecznie to goście przypieczętowali zwycięstwo w drugiej połowie i zakończyli rok na szczycie tabeli trzeciej ligi.
Cóż powiedzieć, no dzisiaj młodzież ze Śląska Chyba pokazała troszeczkę nasze miejsce w szeregu na ten moment, bo, bo jeśli chodzi tutaj o walory, o walory piłkarskie, to, to myślę, że różnica była duża, ale paradoksalnie w tej drugiej połowie ten remis był w zasięgu, bo, bo mieliśmy ku temu naprawdę dwie, trzy fajne sytuacje, a Śląsk w tym czasie nie oddał ani jednego uderzenia do bramki. I, i takie dwadzieścia pięć minut tej drugiej połowy było, było cały czas na połowie przeciwnika i można było się pokusić o jakąś bramkę wyrównującą. Niestety nie udało się, szybkie wyjście Śląska trzy jeden zabiło już totalnie mecz i, i przegrywamy spotkanie.
I tą sportową informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.